Termofol.
Cześć! Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu ekonomiczne i łatwe w montażu rozwiązanie, jakim jest podłogowa mata grzewcza. To nowoczesny sposób na ciepłą podłogę w całym domu. Rosnąca popularność tego typu systemów grzewczych wynika z uniwersalnego charakteru instalacji oraz gwarantowanego, szybkiego rozgrzania podłogi pokrytej gresem, płytkami ceramicznymi, terakotą czy marmurem. Stała moc na poziomie sto pięćdziesiąt watów na metr kwadratowy zapewnia optymalne parametry cieplne, a sam system w żaden sposób nie jest zależny od posiadanej instalacji centralnego ogrzewania, dlatego można w dowolny sposób nim sterować. Elektryczne maty grzejne instalujemy jako podstawowe ogrzewanie łazienek lub jako instalację dogrzewającą pomieszczenie, uzyskując komfort ciepłej podłogi. Matę układamy bezpośrednio w warstwie zaprawy klejowej lub w wylewce betonowej. Mata posiada siatkę, którą można dowolnie nacinać, uzyskując wymagany kształt powierzchni. Mata jest bardzo cienka, bo około trzy i pół milimetra, co pozwala na instalację ogrzewania bez konieczności podnoszenia podłogi. Maty można łączyć ze sobą, natomiast nie można ich skracać. Posiadamy w ofercie maty różnych długości. Ponadto jakość i niezawodność naszych mat potwierdzona jest dwudziestopięcioletnią gwarancją. Nasz zestaw ogrzewania podłogowego z energooszczędną matą grzewczą jest stworzony z myślą o klientach ceniących komfort i łatwość obsługi. Jego ogromną zaletą jest prostota montażu. Każdy po zapoznaniu się z instrukcją montażu jest w stanie zamontować ogrzewanie w ciągu kilku godzin. Wszystkie elementy potrzebne do jego zamontowania znajdują się w zestawie. Jeśli chodzi o urządzanie wnętrz, elektryczne maty podłogowe umożliwiają wiele dodatkowych opcji aranżacyjnych. Można zatem stworzyć w swoim domu inteligentny system grzewczy bez konieczności dokonywania skomplikowanych przeróbek instalacji grzewczej, który będzie jednocześnie niezawodny i energooszczędny. W celu uzyskania optymalnego komfortu termicznego warto zastosować wysokiej klasy termostat z czujnikiem podłogowym, który zapewni nam precyzyjne określenie pory włączenia i wyłączenia ogrzewania podłogowego. Dzięki temu podłogowe ogrzewanie zawsze będzie wydajne, a koszty eksploatacyjne pozostaną pod pełną kontrolą. Wymienię teraz wszystkie zalety korzystania z mat grzewczych. Po pierwsze, bezpieczeństwo użytkowania. Z naszymi rozwiązaniami możliwe jest stworzenie zdrowego ogrzewania bez pola elektromagnetycznego. Z kolei trójwarstwowa izolacja zapewnia najwyższy stopień bezpieczeństwa przeciwpożarowego. Po drugie, niezawodność i żywotność systemu. Oferowane przez Termofol elektryczne maty podłogowe to rozwiązania najwyższej klasy, na które udzielamy aż dwudziestopięcioletniej gwarancji.
Po trzecie, tanie ogrzewanie pomieszczeń. Wszystkim tym, którzy preferują tanie ogrzewanie podłogowe, mata grzewcza pozwoli obniżyć nakłady na inwestycje w podłogówkę. System instalowany jest wyłącznie w miejscach użytkowanych przez domowników, dlatego nie ma potrzeby rozkładania maty na całej powierzchni posadzki. Po czwarte, ekologiczna instalacja cieplna. Jeśli na posadzce położona zostanie mata, podłogowe ogrzewanie stanie się przyjazne dla środowiska oraz domowników. Brak kurzu, alergenów czy roztoczy to tylko niektóre powody, dla których jest to rozwiązanie dosłownie dla każdego. Po piąte, oszczędność energii. Ogrzewanie podłogowe matą pozwala zmniejszyć zapotrzebowanie na energię cieplną z instalacji C O nawet o dwadzieścia procent. Po szóste, nieograniczone możliwości aranżacyjne. Cały system grzewczy ukryty jest pod podłogą, więc jego elementy nie ograniczają przestrzeni, w przeciwieństwie do grzejników, którą można dowolnie urządzić i zagospodarować według własnych preferencji. Warto pamiętać o tym, że mata grzewcza podłogowa nie może być umieszczana w miejscach, gdzie planowana jest zabudowa. Do stałej zabudowy nie wlicza się mebli przenośnych i takich, które ustawione na podporach mają prześwit od podłogi o wysokości przynajmniej trzech centymetrów. Nasze maty grzewcze oferowane są w zestawach gotowych do montażu, tak by całkowicie ułatwić sam proces montażu. Zobaczmy, co wchodzi w skład zestawu. Samoprzylepna mata grzewcza Termofol, jednostronnie zasilana. Instrukcja montażu wraz z kartą gwarancyjną ogrzewania podłogowego. Akcesoria montażowe takie jak puszka podtynkowa pod regulator, peszel ochronny przewodów zasilających dwa metry, rurka ochronna podłogowego czujnika temperatury oraz termoregulator Termofol T F H sześć WIFI. Termofol T F H sześć WIFI to perfekcyjne urządzenie umożliwiające zaawansowaną kontrolę elektrycznego systemu grzewczego opartego o maty grzewcze. Wieloletnie doświadczenie naszych inżynierów umożliwiło stworzenie zaawansowanego termostatu wyposażonego w niestandardowe funkcjonalności. T F H sześć WIFI to wysokiej klasy podtynkowy, w pełni programowalny termoregulator z możliwością zdalnego sterowania systemem grzewczym za pomocą smartfona z dołączoną aplikacją Termofol Smart przeznaczoną na systemy Android oraz iOS, także do jednoczesnego zarządzania różnymi termostatami Termofol. T F H sześć WIFI wyposażony został w cyfrowy wyświetlacz oraz dotykowy panel sterowania.
Najważniejsze zalety. Posiada wbudowany precyzyjny czujnik temperatury. Sterowanie odbywa się poprzez dotykowy ekran L C D. Współpracuje z Google Home oraz Amazon Alexa. Posiada czujnik zewnętrzny w zestawie. Pasuje do standardowych polskich puszek podtynkowych. Ma możliwość dowolnego programowania tygodniowego harmonogramu pracy. Ma także możliwość montażu w wielu ramkach różnych producentów. Posiada funkcję otwarte okno. Dostępne jest programowanie temperatury pięć plus dwa, czyli pięć dni tygodnia plus weekend, sześć plus jeden, czyli sześć dni z sobotą plus niedziela osobno, siedem, czyli jednorodne dla wszystkich dni tygodnia. Termostat T F H sześć WIFI chroni domowników przed potencjalnym przegrzaniem instalacji grzewczej oraz informuje o wszystkich nieprawidłowościach związanych z instalacją. W przypadku wystąpienia awarii czujnika temperatury zewnętrznej termostat wyświetla komunikat i wyłącza system grzewczy, dzięki czemu mamy pewność, że instalacja jest zawsze bezpieczna. Urządzenie współpracuje z aplikacjami Termofol Smart oraz Tuya Smart, najpopularniejszą aplikacją dla urządzeń kontrolowanych przez sieć Wi-Fi. Posiadamy w ofercie maty różnych długości wraz z szerokim asortymentem termoregulatorów, które różnią się między sobą stopniem zaawansowania. I tak w skład naszych zestawów wchodzą maty z termoregulatorami T F H jeden, T F H dwa, T F H trzy, T F H pięć, T F H sześć, T F H sześć WIFI oraz T F WIFI. Warto zapoznać się z naszą ofertą i dobrać sobie najbardziej odpowiedni pod kątem zastosowania w konkretnym pomieszczeniu zestaw. Mogą Państwo skorzystać z darmowej konsultacji i wyceny oraz zlecić montaż systemu ogrzewania podłogowego wykwalifikowanym pracownikom firmy Termofol.